Miałam wtedy 30 lat i mieszkałam sama w niewielkim mieszkaniu na obrzeżach miasta. To był jeden z tych jesiennych poranków, kiedy zimne powietrze wdziera się przez okna, a wszystko wydaje się szare i ciche. Z kranu w kuchni od kilku dni kapała woda. Najpierw próbowałam to zignorować i myślałam, że może samo przestanie, jakby coś takiego było możliwe. Ale kiedy nocą budził mnie dźwięk spadających kropel, zrozumiałam, że potrzebuję pomocy. Zadzwoniłam po hydraulika. Nie wiedziałam nawet, kogo wybrać, więc kliknęłam pierwszy numer, który pojawił się w internecie. Głos w słuchawce był niski, spokojny i powiedział, że może przyjść jeszcze tego samego dnia. Było w tym coś niezwykłego w świecie, w którym wszyscy na wszystko mają czas i jutro. On po prostu powiedział, za godzinę będę. Kiedy usłyszałam dzwonek do drzwi, poczułam lekki niepokój. Nie wiem czemu, może dlatego, że od dawna nikt nie przekroczył progu mojego mieszkania poza kurierem. Otworzyłam drzwi, a on stał tam wysoki, z ciemnymi włosami, lekko zmierzwionymi od czapki. Miał spokojne spojrzenie, takie, które od razu każe ci czuć się bezpiecznie. Wszedł, zdjął buty bez pytania, jakby wiedział, że cenię porządek. Przyglądałam mu się ukradkiem, kiedy schylał się nad zlewem. Ruchy miał pewne, powolne, jak ktoś, kto zna się na tym, co robi. Pachniał mydłem i metalem i dziwna mieszanka, która jednak miała w sobie coś pociągającego. Przez chwilę pomyślałam, że to absurdalne, by kobieta w moim wieku czuła coś takiego do obcego mężczyzny, który naprawia jej kran. A jednak coś we mnie drgnęło. Rozmawialiśmy trochę i właściwie to on mówił niewiele, ale każde jego słowo brzmiało szczerze. W moim mieszkaniu zrobiło się cieplej, choć kaloryfery były zimne. Siedziałam przy stole i udawałam, że przeglądam wiadomości w telefonie, ale w rzeczywistości patrzyłam na niego. Kiedy skończył, powiedział, że może wrócić jutro, żeby wymienić jeszcze jedną część. Nie musiał tego robić i wiedziałam, że wszystko działa. Ale skinęłam głową, mówiąc, że tak, niech przyjdzie. Po jego wyjściu długo siedziałam w ciszy. W kuchni pachniało metalem i mydłem, a w sercu i czymś, czego nie potrafiłam nazwać. Czułam, że coś się zaczyna, choć jeszcze nie wiedziałam co. I pierwszy raz od dawna pomyślałam, że może życie ma jeszcze dla mnie jakąś niespodziankę. Kiedy następnego dnia znów zadzwonił dzwonek do drzwi, serce zaczęło bić szybciej. Nie wiedziałam, czy to przez ciekawość, czy przez tę nieoczekiwaną iskrę, którą zapalił we mnie ktoś, kto miał po prostu naprawić kran. Ale wiedziałam, że chcę go zobaczyć znowu. Tym razem przyszłam do kuchni, zanim zdążył cokolwiek zrobić. Stałam obok niego i obserwowałam, jak jego dłonie dotykają chłodnego metalu. A ja nie mogłam oderwać wzroku od niego.
Kiedy pojawił się po raz drugi, wszystko wyglądało tak samo, ten sam zapach kawy unoszący się w kuchni, to samo światło wpadające przez okno, ale ja byłam inna. Czekałam na niego. Może nieświadomie, może trochę wstydliwie, ale z tą cichą nadzieją, której nie chciałam nazwać. Przyniósł ze sobą małą torbę z narzędziami i uśmiechnął się lekko, jakby wiedział, że jego obecność coś we mnie zmienia. Nie mówił wiele, znowu zabrał się do pracy, a ja tym razem nie udawałam, że mam coś innego do zrobienia. Stałam blisko. Za blisko, jak na kobietę, która rzekomo po prostu potrzebuje hydraulika. Z każdym ruchem jego dłoni czułam coraz silniejsze napięcie. Nie było w tym nic nachalnego, wręcz przeciwnie, to była cisza, pełna znaczeń. Kiedy przypadkiem nasze ramiona się zetknęły, przez moment żadne z nas się nie odezwało. W tej krótkiej chwili poczułam, jak moje serce zadrżało, a oddech stał się płytszy. W końcu powiedział, że skończył. Ale nie wyszedł od razu. Wytarł ręce, rozejrzał się po kuchni i uśmiechnął się, pytając, czy chce, by sprawdził jeszcze coś innego. Odpowiedziałam, że tak i chociaż sama nie wiedziałam, co dokładnie ma sprawdzić. Chciałam tylko, żeby został. Usiadł przy stole, a ja nalałam mu herbaty. Rozmawialiśmy długo, o drobiazgach, o pogodzie, o tym, jak dziś trudno znaleźć kogoś, kto naprawdę lubi swoją pracę. W jego głosie była spokój, którego tak bardzo mi brakowało. Patrzył na mnie z uwagą, jakby chciał zapamiętać każdy szczegół, każdy gest, każde słowo. Zauważyłam, że jego dłonie były szorstkie, z drobnymi bliznami i ślady pracy, życia, może i bólu. I właśnie te dłonie, które naprawiały zlew, zaczęły w mojej wyobraźni znaczyć coś więcej. Było w nim coś prostego, prawdziwego, żadnych masek, żadnych gier. Po prostu mężczyzna, który przychodzi, naprawia, uśmiecha się i sprawia, że świat wokół staje się jaśniejszy. Kiedy wychodził, spojrzał na mnie jeszcze raz. Nie było w tym nic obietnicy, ale czułam, że coś między nami się zrodziło. Coś delikatnego, a jednocześnie silnego, jak cienka nić, która łączy dwoje ludzi, zanim jeszcze zdążą to zrozumieć. Tego wieczoru długo stałam przy oknie, patrząc, jak deszcz spływa po szybie. Myślałam o nim, o tym, jak nieoczekiwanie można poczuć bliskość z kimś, kogo się ledwo zna. Świat wydawał się mniej pusty, a cisza w mieszkaniu mniej samotna. Zasypiając, miałam w głowie jedno pytanie, czy jeszcze go zobaczę? I choć nie miałam żadnej pewności, wewnętrznie czułam, że to dopiero początek. Minęło kilka dni, odkąd wyszedł z mojego mieszkania, a ja nie mogłam przestać o nim myśleć. Wszystko, co wcześniej wydawało się rutyną, poranna kawa, spacer do pracy, wieczorne wiadomości, i stało się tłem, jakby bez barw. Brakowało mi jego obecności. Nie jego słów, bo mówił niewiele, ale tej ciszy, w której czułam spokój. Codziennie wracając do domu, patrzyłam na kuchnię i przypominałam sobie, jak stał przy zlewie. Na blacie wciąż leżała mała śrubka, którą zostawił, mówiąc, że na wszelki wypadek. Nie wyrzuciłam jej.
Leżała tam jak wspomnienie, jak maleńki znak, że naprawdę tu był. W końcu postanowiłam zadzwonić. Pretekst był prosty: zapytać, czy może zerknąć na grzejnik, który nie działał idealnie. W rzeczywistości działał, ale nie o to chodziło. Usłyszałam w słuchawce jego spokojny głos. Zgodził się przyjść następnego dnia. Cały wieczór spędziłam na sprzątaniu mieszkania, choć wszystko już dawno było czyste. Nie wiem, po co to robiłam, może chciałam, by wszystko wyglądało lepiej, może po prostu chciałam zająć czymś myśli. Złapałam się na tym, że stoję przed lustrem dłużej niż zwykle. Czułam się jak dziewczyna, która czeka na randkę, choć przecież to miała być tylko wizyta hydraulika. Kiedy następnego dnia znów zapukał, serce mi przyspieszyło. Otworzyłam drzwi i zobaczyłam jego uśmiech prosty, szczery, taki sam jak wcześniej, a jednak jakby cieplejszy. Weszliśmy do kuchni, gdzie udawałam, że coś pokazuję przy kaloryferze, choć w głębi duszy chciałam tylko, żeby został jeszcze chwilę. Usiedliśmy potem przy stole. Powiedział, że wszystko działa dobrze i dodał pół żartem, że może wcale nie chodziło o grzejnik. Spojrzał na mnie tym spokojnym spojrzeniem i nie mogłam nic odpowiedzieć. Poczułam, że moje policzki się rumienią, a w środku narasta to dziwne, przyjemne ciepło. Rozmawialiśmy długo, tym razem inaczej niż wcześniej. Nie o drobiazgach, ale o życiu. O tym, jak ciężko dziś zaufać komuś, jak łatwo coś stracić, jak trudno być szczerym. Jego słowa trafiały we mnie głęboko, jakby mówił dokładnie to, co sama od dawna czułam, tylko nie potrafiłam nazwać. Kiedy wychodził, nie chciałam, by zamykał za sobą drzwi. Stałam w progu i patrzyłam, jak schodzi po schodach. Odwrócił się jeszcze raz, skinął lekko głową i uśmiechnął się. I wtedy zrozumiałam, że nie chcę, by to była tylko historia o naprawionej kuchni i przypadkowym spotkaniu. To, co zaczęło się od cieknącego kranu, stało się czymś więcej. Czułam to w każdym oddechu, w każdym wspomnieniu jego obecności. Wiedziałam, że to uczucie dopiero się budzi, że powoli, cicho, jak woda w rurach, zaczyna płynąć głębiej. Kilka dni później zadzwonił sam. Powiedział, że będzie w okolicy i może wpaść, żeby sprawdzić, czy wszystko nadal działa. Odpowiedziałam, że oczywiście, choć wiedziałam, że nie chodziło o zlew ani o grzejnik. W moim głosie musiała zabrzmieć ta sama nuta tęsknoty, którą czułam od pierwszego dnia, bo po prostu powiedział, będę po południu. Kiedy przyszedł, światło w kuchni było ciepłe, jesienne, miękkie. Pachniało ciastem, które upiekłam tylko dlatego, żeby mieć powód, by go czymś poczęstować. Wszedł, jakby wracał do miejsca, które już dobrze zna. Bez pośpiechu, bez nieśmiałości. Usiedliśmy przy stole, a rozmowa płynęła spokojnie, jakbyśmy znali się od lat. Nie było już tej niepewności, tylko ciche zrozumienie. Opowiadał o swojej pracy, o tym, jak czasem ludzie patrzą na niego z góry, bo jest tylko hydraulikiem.
A ja słuchałam i czułam, jak rośnie we mnie podziw za jego spokój, prostotę, szczerość. W pewnej chwili zapadła cisza. Spojrzał na mnie i zapytał cicho, czy często czuję się samotna. Nie potrafiłam odpowiedzieć. Milczałam, a on po prostu wziął moją dłoń. To było tak naturalne, jakby robił to od zawsze. Nie było w tym nic z pośpiechu, nic z przelotnego zauroczenia. To było coś głębszego, dotyk, który nie obiecuje niczego, a jednocześnie znaczy wszystko. Spojrzałam na nasze dłonie i pomyślałam, że czasem życie przysyła ludzi w najmniej oczekiwany sposób. Nie wtedy, gdy ich szukasz, ale wtedy, gdy już przestajesz wierzyć, że ktoś jeszcze może cię znaleźć. Tego wieczoru nie było wielkich słów ani wyznań. Wyszedł, kiedy zapadł zmrok, zostawiając za sobą ciepło, które zostało w mieszkaniu jeszcze długo po jego wyjściu. Stałam przy oknie i patrzyłam, jak odchodzi, aż zniknął za zakrętem. I wtedy zrozumiałam, że choć drzwi się zamknęły, coś się we mnie otworzyło. Od tamtej pory życie znów ma smak. Nie dlatego, że codziennie go widuję, ale dlatego, że przypomniał mi, jak to jest czuć. Jak to jest czekać. Jak to jest wierzyć, że nawet po latach ciszy można usłyszeć bicie własnego serca w rytmie czyjegoś imienia. A zlew w kuchni nadal działa bez zarzutu. Ale za każdym razem, gdy odkręcam wodę i słyszę jej cichy szum, przypomina mi się ten dzień, kiedy po raz pierwszy przekroczył mój próg. I wiem, że to nie była tylko naprawa i to był początek wszystkiego, czego mi brakowało.